Sacred, czy tam Sacred, wideorecenzja. Nie wiem, jak to się dokładnie to nazwę tego, ale y, jest to gra typu widać od góry, tak jak w Dirk Szmalow. Y, tutaj mamy czasy takie stare, mamy miecze, zbroje, czary i taki duży świat. Y, podobna jest do Stary i Młody, co recenzowałem. No. No i grę mam w ogóle demo, miałem pełną wersję na płytce, ale nie, nie chciałem się zainstalować, porysowane jest, nie, demo mam, ale demo to macie tak samo jak w normalnej, tylko nie wiem, coś tam jest mniej, ale jest, nie trzeba mieć pełnej wersji, bo demo to macie prawie to wszystko, co macie normalnie. No a tutaj tak włączamy grę, mamy tutaj e, nowa kampa- kampania, opcje, wczytanie, no i jakieś tam, bierzemy, to jest nowa, to jest nowa gra. Tu mamy już dużo do wyboru różnych. Tu mamy taką babę z mieczem, co taka o. Mamy takiego kapturzystę z jakimś patykiem. E, takiego mamy gościa z białymi włosami, wygląda jak Wiedźmin. E, tu taka baba z łukiem. E, I tutaj mamy taką babę z jakimiś skrzydłami i z mieczem. A tu mamy najlepszego dla mnie takiego muskularnego gościa z warkoczem. On ma miecz i dobrze się bije. Mój ulubiony. I tu mamy demo i nie, wol nie wolno wybierać tych, tylko jest ten chłop i ta baba. No i tu mamy, tu wpisujemy swoją nazwę, jaką chcemy. Ja na przykład wpiszę Klocuch. No, taki gościu, on jest trochę dziwny, bo ma warkoczyk i taką sukienkę, co nie wygląda jak chłop, ale to takie stare czasy, to wtedy tak się wyglądano. I tu mamy, tak chodzimy właśnie, klikamy myszką, gdzie chcemy, żeby on szedł. To takie jest chodzenie, nie używamy w ogóle klawiatury w grze. O. Tak chodzimy i tutaj mamy takiego gościa, co ma takie znaczki nad głową, to znaczy, że on coś chce i możemy z nim gadać. No i coś tam nam powiedział. Tu mamy takie różne skrzynki i z nich wylatują różne rzeczy. Mamy tutaj, o, tu mamy jakąś zbroję i on ją wziął i od razu ją ubrał i widać na nim, jak inaczej wygląda. Tutaj mamy nasz jakiś miecz. Tutaj mamy takie specjalne moce, co wam później pokażę. O, tutaj jakaś mapa. Tu mamy nasze rzeczy. I tutaj macie różne takie pićka, jakieś tutaj to, co zbierzemy w grze. No i tu widać właśnie o.
O, tu się nam pokazują jakieś te napisy. I tutaj na przykład możemy gadać z wszystkimi ludźmi, co fajne jest, możemy wchodzić do różnych miejsc. I tu mamy iść, y, tu wchodzimy. Fajnie to jest, że nie trzeba klawiatury używać. Fajnie ułatwienie. O, a tu mamy właśnie takie, mamy walczyć z tym gościem. Wal-, walczy się, jak walimy normalnie myszkiem na gościa, a prawym myszkiem są tak specjalne moce, co teraz zrobiłem. I teraz wychodzi nam taki wielki stwór i teraz mamy go zabić. Mój gościu wojownik silny jest i pokonał szybko, widzicie go. I to nam się właśnie ładuje super moc. I oni akurat nic nie zostawili, a czasem jak zabijemy kogoś, to zostawia rzeczy, które możemy wziąć. No. O, ten teraz ma znaczek inny, coś znowu chce. O, o, bije nas i teraz musimy zabić wszystkich tych ludzi. O, i widzicie, zabiłem go. Fajnie tu się walczy, raz lewym myszkiem walicie, a jak widzicie, że już możecie użyć super... Patrzcie, ucieka! Taki tchórz. Że możecie użyć... Głowę mu odciąłem! <laughs> Że supermoce możecie użyć, to wtedy prawym i walicie y, mocniej. O, tu jeszcze pomożemy temu gościowi, on jest chyba do... dobry. I gadamy z nim i... O, gdzieś idzie. No dobre. E, teraz jeszcze zebraliśmy różne rzeczy. O, tu zebrałem taką siekierę. I dajemy sobie ją tutaj do broniek. Ale jeszcze coś zebrałem. Gdzie to? A, te buty zebrałem. Dobre. I ubrał od razu, mamy nowe butki. Czekajcie chwilę. No. E, teraz widzicie, chodzi za nami ten dziadek. On y, się z nami chyba polubi, bo mu pomogliśmy. Tu macie jego żyćka, tu też nas, nasze żyćka. I aha, i teraz mamy iść, tu macie strzałeczki, że ten, ten, tu o. E, tutaj jest fajna wolność świata, wszędzie można chodzić. Widzicie, tu, tu macie takie miasto, o, tu macie całą, widzicie, jak wygląda cały duży świat. Czekajcie. Aha. O, patrzcie, tu jeszcze całe więcej możemy chodzić wszędzie. To jest duży bardzo świat i, i to jest stara gra. I, i, a taki duży świat jest, to jest naprawdę większy niż w G T A. Y, duży jest, duży. Są lasy, widzicie, tam były śniegi. O, możemy gadać z wszystkimi ludźmi tutaj, co spotkamy ich. Gra jest y, stara, a grafika jest bardzo ładna i mi się bardzo podoba. I jest bardzo ładna. O, tu macie baby, ma, baba ma znaczek, tu możemy od niej kupywać rzeczy. Ale chyba nie mam pieniędzy teraz, bo dopiero zacząłem grać. I możemy wszędzie chodzić. O, spotkałem teraz na drodze y, takie krasnoludki i można się z nimi bić. Walka jest bardzo fajna, że mi się podoba. Klikamy tylko lewym myszkiem i prawym myszkiem. Fajnie to wygląda i fajnie się walczy.
I tu ich pokonujemy i oni, widzicie, zostawiają różne rzeczy. Tak się świeci nam. Widzicie, ten dziadek za nami chodzi i nam pomaga, on takim nożykiem wali. O, macie ich więcej. O, taka muzyka jest teraz waleczna się zrobiła. Muzyka jest w grze, bardzo mi się też podoba, ładna jest. Fajnie się słucha i jak walka jest, to taka fajna, akcjowa jest muzyka. O, zabili mnie wszystkich teraz tych i możemy teraz pozbierać ich rzeczy. Tu macie pieniądze, e, oni różne też miecze zostawili. O, zbroje nawet zostawili. Miecz. O. I... No i teraz sprawdzę, cośmy zebrali od tych krasnoludków. O, a to zbroję to mamy taką samą, to możemy teraz ją wziąć i wywalić. O, widzicie, leży na podłodze. Jakieś głupie nożyki, my mamy dobry miecz, to nam nie potrzeba. To wyrzućmy, tylko pićka zostawię, bo y, one nabierają żyćka. Idziemy do... O, woda jest, woda jest taka średnia, ale nawet ładna. O, o! Kółkiem myszki można przybliżać i oddalać widok. Fajna rzecz, bo teraz wygląda tak bardziej jak taka nowoczesna gra, tak z bliska. Fajnie, tak trochę pogram. Widać lepiej grafikę i fajniej się gra. O, tu gościu ma jakieś znaczki. O, daje nam... O! Chodzi z nami, widzicie? Mamy jego kółko tam z boku. O, tu macie... Mm. Tu nie ma nic. Y, można też, fajna rzecz, że można wchodzić do wszystkich chyba domów. Tu macie, we, weszliśmy do jakiegoś domu i o, rozwaliliśmy jakiś dzbanuszek, ale nie było nic. Czasem można rzeczy znaleźć w domach ludzi. Co jeszcze możemy zrobić? Pójdźmy jeszcze, zwiedzajmy. Najfajniejsza rzecz w tej grze, zwiedzanie świata. Wolny, duży świat. Ja chyba trochę oddalę ten widok, bo... O! I tu widzimy teraz więcej, gdzie są y, potworki. O, tu macie tego. Lepiej widać, y, jak chcecie znaleźć kogoś, co możecie go zbić, to oddalcie. A jak tak gracie, to możecie przybliżyć znowu. To fajne jest. Pomaga w znajdywaniu. O, tutaj z tym jeszcze powalczmy. Podoba mi się muzyka. Teraz się skapnąłem, że dziadka tego nie ma, tylko jest inny gościu z mieczem i z tarczą. Nie zauważyłem tego. To fajne, on nam pomaga lepiej niż tamten dziadek z tym nożem.
No wal. Zginęłem. A! Jak zginiemy, to pojawiamy się tam, gdzie na początku byliśmy gry. Fajne. Nie musimy od nowa grać. Bardzo fajne, to plus. No i to tak... Po... A! W grze, y, jak miałem pełną wersję, można też jeździć na koniach. Nie wiem, czy w tej wersji się da, ale można było chyba na koniach jeździć, jak pamiętam. Co jest też fajne i też upodobnienie do takich gier typu Oblivion. Y, też to jest fajne. Ja lubię, jak są konie albo w samochody w grach. No, na pewno jest to gra y, taka inna niż inne gry w, gra w tych czasach starych. Bo widzicie, widać od góry i myszką się cały czas y, chodzi. Mogliście się nie spotkać z takim typem gry, ale jest podobna do Stary i Młody, bo macie tak żyćka podobnie pokazane, też myszką się robi rzeczy. To gdzieś pobiegnijmy, już nie chcę mi się z nimi walczyć. Gdzieś w jakieś nowe miejsce, bo świat jest bardzo duży i długo można podróżować i nie nudzi się tak bardzo gra. O, się nawet krowy są. Różne zwierzęta, świnie, o. O, pójdźmy tu do jakiegoś domu baby. O, tu mamy... O, beczki jak w Dingszmalów się też rozwala i w nich rzeczy są. Podobne. Mhm. Co tu jeszcze? No, konie są, są konie, można fajnie jeździć. Fajna rzecz. Łuki są, widzieliście baby z, baby z łukiem wcześniej. O, kupmy może coś jeszcze od gościa fajnego. To nie... No nawet takiego nie mogę pistka. No nie, nie mogę kupywać rzeczy coś, albo nie mam pieniędzy, albo w demo się nie da. Nie wiem. O, tu jakiś gościu coś od nas chce. To dajmy. Ludzie dają nam misje różne. O, zbóje! Powalczmy, bo z takimi jeszcze nie walczyliśmy. Tamten z daleka z łuku nawala, a ten z miecza. O, teraz nie ma szans. Z łukiem z bliska przecież mnie nie uderzy. No i tyle. To jest właśnie gra Sacred, czy tam, jak tam e, chcecie. I gra fajna, czasy jak ktoś lubi takie, to dla niego fajnie się bije, ładna grafika. Polecam grę, na pewno polecam. No, serio.